Czwartek, 17 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia słyszymy o tym, że Mojżesz w czasie wędrówki do ziemi obiecanej po pustyni buduje namiot spotkania. I słyszymy takie konkrety. Założył podstawy, ustawił deski, umieścił poprzeczki, ustawił słupy, rozciągnął namiot, nakrył go przykryciem, wziął świadectwo, położył je w arce, włożył też drążki do arki, przykrył arkę nakryciem. Można by powiedzieć, że tych szczegółów jest trochę i to są normalne, jak się coś buduje, to wiadomo, że są jakieś konkrety, ale możemy powiedzieć, no po co? Po co po prostu? Przecież Bóg jest wszędzie, przecież Bóg ich wyprowadził, przecież Bóg jest duchem, przecież Bóg objawia się, czy pokazuje się w takich znakach jak słupy ognia i dymu. A jednak to czytanie nam pokazuje, że Bóg zamieszkuje w tym miejscu, że jest takie miejsce, które Bóg sobie wybrał jako miejsce szczególne. Bo my jesteśmy ludźmi konkretu, my jesteśmy tak stworzeni, że jesteśmy cieleśni, że jesteśmy zmysłowi. Potrzebujemy takiego miejsca, w którym powiemy, to jest dom Boga. Potrzebujemy takiego miejsca, w którym my powiemy, tu jakoś Pan Bóg jest w sposób szczególnie obecny. Wiadomo, że też kochamy ludzi, ale potrzebujemy fotografii, potrzebujemy pamiątki po nich. Nieraz się ludzie dziwią, że mamy relikwie, czy że mamy jakieś zabytki. No to wszystko nam przypomina o tym, co kochamy. Najważniejsze, żebyśmy kochali Pana Boga i też żebyśmy nie walczyli z tymi znakami, które ludziom przypominają Pana Boga. Jedni mają je bardziej wyrafinowane, inni mniej. Inni lubią takie obrazki czy figurki, które nie są zbyt wielkiej wartości artystycznej, ale są dla nich bardzo ważne. Inni lubią inne. Ale żeby traktować te wszystkie przedmioty materialne, które nam przypominają o Panu Bogu, tylko i wyłącznie jako znak, jako gest po prostu miłości. Kto kocha Pana Boga, ten nie ma pretensji do tego, że się Panu Bogu buduje kościoły. Świątynia, psalm mówi o tym, że świątynia pańska jest miła. Jest taki niesamowity psalm, w którym taka radość psalmisty wybucha z niego. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków pańskich. Serce moje, ciało radośnie wołają do Boga żywego. On nie może się doczekać, żeby być w tym miejscu. Myślę, że każdy z nas ma takie miejsce, za którym tęskni. Nie wiem, myślicie o Jasnej Górze, o obrazie Matki Bożej, czy o swoim kościele parafialnym, czy o miejscu w takim sanktuarium, czy kaplicy, gdzie się często modlisz, że mamy takie swoje izdebki, swoje kościoły, w których jakoś bardziej doświadczamy Pana Boga. I myślę, że warto dzisiaj też za te miejsca podziękować, pomodlić się, poprosić Pana Boga o to, żeby one ciągle nam o Bogu przypominały, że jesteśmy naprawdę szczęściarzami, że żyjemy w takim kraju, w takich czasach i w takich warunkach historycznych, że możemy mieć takie swoje ulubione kościoły czy świątynie.
Ewangelia to jest przypowieść o sieci, dosyć prosta, można powiedzieć. Pan Jezus porównuje Królestwo Boże do zarzucania sieci w jezioro, wyciąga się ryby, te, które się nadaje, się oddziela od tych, co się nie nadaje. No i mówi, że tak będzie na końcu świata, że wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. My jak słyszymy dzisiaj taką przypowieść, to mówimy, no nie, no przecież chyba Pan Jezus tego nie zrobi. Chyba Pan Jezus nie rozdzieli ludzi dobrych od złych i wrzuci złych do piekła. Przecież każdy jest zły i każdy w jakiś sposób jest po prostu dobry i my się burzymy. Czasem można nawet spotkać takie sformułowania: ja nie wierzę w takiego Jezusa, który pozwoli na piekło. Ja nie wierzę w takiego Boga, który pozwoli na piekło. I ciekawe jest to, że ludzie nie mają czegoś takiego, że Jezus mówi, wiecie co, trzeba się postarać, żeby być sprawiedliwym, trzeba się nawrócić, żeby nie być złym. Jak chcesz należeć do tych ludzi zbawionych, to się trochę nawróć albo się całkiem nawróć. Że zamiast myślenia, że my się mamy zmienić, to się oburzamy po prostu, że Pan Jezus jakąś prawdę głosi. Że gdyby lekarz powiedział człowieku, jak nie przestaniesz palić, to umrzesz, to my się tak zachowujemy, no nie, skandal, skandal, że ten lekarz to po prostu w ogóle nie kocha ludzi. Jakby on kochał ludzi, to by tak nie mówił. Jak można mówić o śmierci drugiemu człowiekowi? No dobry lekarz mówi, nigdy nie umrzesz. A jednak mamy takie poczucie, nie, dobry lekarz właśnie mówi, uważaj na to, co cię doprowadzi do śmierci. I może to jest największym zwycięstwem szatana, że nas tak okłamał, że my naprawdę nie wierzymy Jezusowi. Wierzymy w swoje uczucia, wierzymy w swój intelekt, wierzymy po prostu w pewne rzeczy, które nie rozumiemy, a nie wierzymy Jezusowi. Gdybyśmy wierzyli Jezusowi, to byśmy po prostu się zrobili wszystko, żeby się nawrócić. Co będzie potem? Jak będzie na końcu świata? Jak to Pan Jezus poukłada? To mu zostawmy. Ale weźmy się za siebie, żebyśmy należeli do ludzi sprawiedliwych, a nie żebyśmy całe życie narzekali na to, że na pewno, na pewno nie zgadzamy się z takim Bogiem, który opisuje to, co opisuje w dzisiejszej Ewangelii. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.